Hej, dzisiaj pokażę wam... <laughs> Powiem. 5 rzeczy, co uwielbiam, no lubię, a 5 rzeczy, co nienawidzę. Zacznę od czego nienawidzę, okej? Nienawidzę ludzi, którzy uważają się za najmądrzejszych. Taka moja koleżanka z klasy uważa się za najmądrzejszych, a miała zagrożenie z trzech. Tak, z trzech przedmiotów. No. I w ogóle. Druga. Nienawidzę tych głupkowatych serialów takiego typu. A nie, nie widać. To jest Violetta. Posłuchajcie. Tylko podgłośnię. Leci na Disney Channel. Jakaś głupkowata Violetta. Nie rozumiem tych durnych fanów. Trzecie. Nienawidzę, jak w nocy mi tyka zegar. To mnie do szału doprowadza, dlatego często używam stoperów. <laughs> Nie ma tu więcej do gadania. Czwarta. Trochę takie jak są szczotki, to te kulki mnie wkurzają. Pokupię sobie nową szczotkę. Piąta, ostatnia, najbardziej wkurzająca. Jak coś brzęczy! Ja pitole! Muchy, komary to są najgorsze dwa stworzenia Boże! Śpisz sobie piąte nad ranem i nagle bzzz. Ja pierdolę. Sorry, że przeklinam. No, i tak to jest. Teraz co kocham, co uwielbiam, co lubię. Pierwsza, taka słaba. Uwielbiam serial Szkoła Życia. Nie wiem czemu, ale mi się podoba. Wejdźcie sobie na TVN Player i tam wpiszcie Szkoła Życia. No i tyle. I ja lubię taki odcinek, gdzie o takim chłopcu, że jest taka gęba woźnej. No. Druga. Lubię kolę. Lubię w ogóle słodkie napoje. Ale też uwielbiam wodę i herbatę, która smakuje tak jak jest taka rozpuszczalna herbata. Taka rozpuszczalna. Typu Scooby-Doo i tak dalej. To ona smakuje tak. Ale mama mi jej nie słodzi po prostu. I smakuje tak samo, tylko bez cukru. To było drugo czy trzecie? Chyba.
Teraz czwarty. A jeśli czegoś zapomniałam, napiszcie w komentarzach. To ja nagram filmik kolejny i powiem, czego pozapomniałam. I czwarta. Czwarta rzecz. Lubię nagrywać filmiki na YouTube'a. Dawno nie mogłam, po prostu nie mogłam. No trudno. Teraz głupi serial. Violetta i Ludmiła śpiewa jako świnia. Taka wredna blondynka. A, no i piąta. Piąta. Uwielbiam zakupy, uwielbiam designerskie ciuchy. Sama je sobie kupuję. No nie wiem, Vansy sobie kupiłam. Dużo rzeczy. Ray-Bany mam, ale mi się już popsuły. I musiałam je wyrzucić. No, to chyba tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!